Czekajcie, przed nami coś chyba widzę. E, na naszej dwunastej pierwszej. Jest T trzydzieści cztery chyba.
Tak, gdzie celuję? Centralnie.
Nie, S U sto dwadzieścia dwa. Albo S U sto pięć I S U.
Gdzie celuję jest? Dostał. Zniszczony, płonie. pięćset metrów od nas. Jak masz Shermana, będzie to jakieś pięćset metrów od niego.
Tutaj gdzieś?
Bardziej na lewo trochę. Jeszcze trochę na lewo. O tak, w tych pozycjach, w tych okolicach. Bardziej na prawo, zmniejsz odległość o pięćdziesiąt metrów. Jeszcze zmniejsz odległość, sto metrów mniej. Została centralnie zniszczona.
Jedzie coś główną drogą. Przed nami centralnie. T trzydzieści cztery, jak się nie mylę.
Tak, jest to Sherman jakiś.
Albo Sherman.
W którą stronę?
Tak, jest to Sherman, dwunasta. Dwunasta, jest dwa stopnie na prawo, dobrze.
Okej, widzę.
Obrócił się.
Dostał.
Został. Po prawej.
tysiąc dwieście metrów około.
Kolejne po prawo jest.
Okej.
Widzę.
Nietrafiony, bardziej na prawo. Do prawego strzelaj teraz. Lewą, lewą padła armata, do prawego.
Okej.
Trafiony. Cały czas do prawego nawalamy. Nietrafiony, bardziej na prawo.
Większe, większe wyprzedzenie widzę.
Zmniejsz trochę odległość. Bardzo dobrze trafiony. Zatrzymał się. Teraz do lewego. Zmniejsz odległość o jakieś pięćset metrów. Nietrafiony, większa odległość.
Dalej.
O pięćset jakieś metrów, tak, dwa tysiące.
dwa tysiące. Strzelam dwa tysiące. O kurde, lak skoczyło do tyłu.
Strzelamy dwa kilometry. Bardziej na lewo musi strzelać. I trochę będzie mniejsza odległość.
Okej. tysiąc osiemset strzelę.
Trafiony i zniszczony. Bardzo dobry strzał. Idealnie trafiony, dostał, zatrzymał się.
Dostał.
Po prawej go. Dostał? Dymi się, płonie, zniszczony.
Dostał płonie.
Teraz do lewego. My, my około tysiąc pięćset, jak nie mniej.
tysiąc pięćset strzelam.
Dobrze, strzelaj. Większe wyprzedzenie.
Większy, większe wyprzedzenie.
Dostał.
Nie mogę strzelać z jakiegoś powodu.
Okej,
Prawie. Jedzie na lewo.
Tam coś przeskoczyło.
Tak, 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 widzę, widzę.
Ja się wycofam, żeby się naprawić.
Okej.
Trafiony.
A, za duże wyprzedzenie.
Odbiło się, ale dostał. Znów lata.
Lata, znowu leci.
Dostał.
Chyba za daleko.
Przelobowało. Zmniejsz odległość trochę.
Tak, strzela na, strzela na tysiąc siedemset.
Zatrzymał się. Daleko na naszej dwunastej jest coś.
Działo?
Tak.
Okej, zmniejszę na ten. Mniej niż tysiąc metrów i strzelimy. Trochę za daleko.
Trochę za daleko i na lewo.
To czekaj, spróbuję z karabinu chyba.
Uciekają. Bliżej teraz przeciwpancerna.
Tak.
Zniszczona.
Rykoszet słyszałem.
Tak, coś dwunastej daleko strzela.
E, przed nami na dwunastej.
Zatrzymuje się. Jest to
Widzę.
E, centralnie.
bunkier wroga. Armata przeciwpancerna.
Strzelam na tysiąc.
Zwiększ odległość. tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście strzelam.
Oberwała, zniszczona.
Tak.
Teraz do prawej. Prawa jest od białego domu.
Nie wiem gdzie.
Po prawo. Jak jest biały domek na maksa na prawo, za drzewami jest ta armata przeciwpancerna.
Aha, okej, widzę, strzelam na tysiąc dwieście.
Trochę od prawej, zmniejsz odległość. Na naszej dwunastej w bunkrze K W jeden.
Okej. Widzę, strzelam na tysiąc.
Dobrze.
Tylko niech przejadą te nasze te pancery.
Strzela. Uwaga, K W jeden w bunkrze strzela do naszych. Oberwał, trafiony.
Hier ist Motor beschädigt.
Trochę zwiększ odległość na prawo.
Hier ist rechte Kette gerissen.
Za daleko.
Za daleko, na tysiąc. Chyba pali się.
Cały czas strzela. Dostał.
Dostał.
Płonie. Zniszczony będzie.
Okej.
Trzymać ogień. Będzie zniszczony.
Z lewej po prawej jest jakiś ten. Zwiększa odległość, tysiąc dwieście. Sherman wyjeżdża.
Przed nami Sherman wyjeżdża, uwaga.
Nie widzę go.
Za drzewami będzie swoimi.
tysiąc sto strzelam.
Oberwał.
Dostał.
Podjadę, bo nie widzę.
Bardziej na prawo lekko.
Okej.
Trochę wyżej, w przekładnie dostał. Trafiony. Zniszczony.
A, on zniknął.